Witam wszystkich! W kolejnym filmiku chciałabym zaprezentować przykładowe ćwiczenia, dzięki którym rozciągniemy i wzmocnimy mięśnie otaczające staw biodrowy. Jedną z głównych przyczyn kontuzji stawu biodrowego jest brak jego odpowiedniej stabilizacji. Mięśnie obręczy biodrowej muszą być mocne, żeby stabilizować pozostałe stawy kończyny. Ćwiczenia łagodzą dolegliwości nie tylko w samym stawie, ale także w okolicach, do których promieniuje ból, w pachwinie, udzie, podudziu czy plecach. Rozciągają również stawy biodrowe, zwiększając zakres ruchowy oraz przywracają im stabilność i elastyczność. Zapraszam!